No dobra, jak widzicie, nie pada, więc pan Merkury już się szykuje do przejażdżki, tak naprawdę pierwszej, dłuższej niż 100 metrów. Niech on się tutaj grzeje. A tu już kolejny zawodnik. Też sobie pyrka, bo dzisiaj zmienia miejsce postoju. Jak słyszycie, ten to po prostu chodzi jak pszczółka przy tym Merkurym. Oj, muszę się. No chociaż dobra, z tyłu też go trochę słychać. I chowamy go. Ten się tutaj chowa. No ale ten nie ma 5-8 metra. Dobra. A teraz z zapalonymi światłami od razu lepiej, przyznajcie. Crown się jeszcze przypala. Wypala w zasadzie. Ależ to jest zachowane pięknie.
Cieniutka kierownica, leciutko chodzi. Pięknie startuje. O, jakiemu się chce jechać. Droga nie jest idealnie równa, ale i tak czuć, że wszystko jest tutaj jeszcze nadal zbite, zwarte. Aż miło. Dawaj, idziemy do rzeki, Władek. Gdzie jest rzeka? Z której strony? Tam. No, ale my też pójdziemy groblą, chodź. Groblą, no. Dobra?
O, patrz, tato.
No, wierzba.
Natłuła się.
Zepsuła się, no.
Nalewi ją.
Naprawić.
A tam?
No, tam jedziemy. Do rzeki i z powrotem, dobra? Zrobimy kółko i wracamy.
Okej. Okej, tata.
Albo tutaj sobie pojedziemy jeszcze. No nie? Uwaga.
Teraz tam?
Super. Super. No, dawaj, dawaj. Ty kierujesz.
To?
Ty kierujesz. No, jedziesz tam, gdzie chcesz. Tylko nie w drzewo i nie w rzekę, dobra?
Okej. Tata.
No. Dawaj, Webster, dawaj, dawaj.
Ja chciałbym iść.
Nie w drzewo, nie w drzewo. Tutaj skręć, dobra. Super.
Tata, troszkę pomógł.